Hejka! Chcecie zobaczyć mój nowy odcinek, gdzie zbudowałem o dużej mocy z Lego ciągnik. Oto tutaj jest on. Zaraz wam pokażę, jak dużo może uciągnąć. Jest zrobiony z takich silniczków bezprzewodowych. W następnym odcinku pokażę, jak go zbudowałem. No bo w tych już nie ma, nie zdążę. No więc oglądajcie do końca. Będzie fajne. Tutaj przypnę chwileczkę, przypnę tutaj część. Chwileczkę, chwileczkę, to takie troszkę mi nie wyszło. Niektóre rzeczy. Chwilę, dosłownie potrzebuję, bo to jest takie pracochłonne. Napisalibyście w komentarzu, jak wam się podoba film, tylko że to mały pech nie jest nagranie na żywo. Więc jak jakieś będzie, to będę, będę, będę mówił. Ja myślę, nie chcę mi się tu przypiąć. O, przypiąłem to. Teraz go wytestujemy. Czekajcie chwilkę, ja go tu odsunę, podłączę. No nie, odpadło znów. No to pech. O, już będzie wam wierzę. Widzieliście? Jeśli się nagrało, to fajnie.
Tu ciągnie, tak tutaj zrobiłem dźwig. Ło kurczę. Widzicie, co się dzieje od tej mocy? A więc powiedz, napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Nie musi być nawet na żywo, żebyście napisali. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.